Jadąc samochodem nowo oddaną trasą, niezbyt interesuje nas to, kto ją budował. Jedno, co rejestrujemy, to to, że w ostatnich latach przybyło nam objazdów, bo w całym kraju wznosi się nowe drogi. Większość z nas, kierowców, chciałaby już po nich jeździć, a nie stać w kilometrowych kolejkach. Ale nie od razu Kraków zbudowano. Raz do roku branża wznosząca drogi zjeżdża na targi Autostrada. W tym roku będzie podobnie, z tym, że jak na ironię zmotoryzowani uczestnicy targów na ostatnim odcinku już w Kielcach będą musieli w żółwim tempie pokonać 500-metrowy objazd budowanej dwupasmówki. Ale akurat oni nie będą narzekać. Dlaczego o tym mówimy? Bo w Polsce skoncentrowały się wszystkie najbardziej liczące się światowe firmy z branży drogowej. Oczywiście nie z miłości do mazowieckich wierzb, ale dlatego, że zwietrzyły dobry interes. W Kielcach nie zabraknie też polskich firm, bo...
Autostrada to święto w ogóle polskiego drogownictwa w tej chwili. To przez 4 dni przyjeżdżają dosłownie wszyscy z tej branży w Polsce. 700 parędziesiąt firm, prawie 800. Wszystkie czołowe firmy europejskie, światowe. Dlaczego? Dlatego, że Polska jest po prostu placem budowy chyba w tej chwili największym w Europie. A nasze potrzeby jeszcze w tym zakresie są bardzo duże. Myślę, że drogi będziemy budować jeszcze przez następne 20 lat i te targi się będą też rozwijać.
I to jak? Jednym z partnerów targów jest Instytut Badawczy Dróg i Mostów, który opracował ostatnio m.in. system automatycznej identyfikacji pojazdów. System ten przeszedł wszystkie testy i obecnie IBDIM patentuje go w kilku europejskich krajach. A system może dużo. Rozpoznaje tablice rejestracyjne, rodzaj i markę auta, kolor nadwozia, a ponadto mierzy czas i wagę pojazdu, czyli jest idealny dla wielu służb. W tym roku Instytut przygotował na kielecką imprezę dwie sesje naukowe.
Współpracujemy od prawie 20 lat z targami Kielce, wcześniej się nazywały Centrum Targowe Kielce, teraz Targi Kielce. W tym roku planujemy dwie dobre konferencje. Pierwsza dotyczyć będzie zabezpieczeń antykorozyjnych stalowych konstrukcji mostowych, a druga podłoży i zagadnień geotechnicznych, które są bardzo w tej chwili trudne na niektórych odcinkach, które są budowane w Polsce.
Chodzi o to, by inwestycje drogowe wytrzymały wiele lat eksploatacji, tak jak te dźwigary produkowane w Fabecie. Odlewane tu strunobetonowe przęsła mostów mają być sprawne przez co najmniej 100 lat, a więc nawet wówczas, gdy najstarsi górale nie będą już pamiętali o Euro 2012. Kielecka firma podejmuje się najtrudniejszych wyzwań.
Fabet jest jednym z większych zakładów produkujących duże gabarytowo elementy prefabrykowane. Praktycznie istniejemy w budowach całego kraju, przede wszystkim w budowach drogowo-mostowych, bo nasze elementy można zobaczyć w okolicach Wrocławia, we wszystkich drogach ekspresowych i autostradach.
To zdjęcia z naszego archiwum z grudnia 2010 roku. Te oryginalne konstrukcje to żelbetonowe ekrany akustyczne pochłaniające do 7 dB dźwięku. Od strony autostrady drogowy hałas wyciszają precyzyjnie wykonane mikrorowki. Odlano je z betonu z domieszką czegoś, co stanowi tajemnicę firmy. Kielczanie zbudowali je specjalnie dla autostradowej obwodnicy Wrocławia. Za swoje produkty Fabet otrzymał wiele nagród, w tym na targach Autostrada w Kielcach.
A to już laboratorium Instytutu Mechanizacji Budownictwa i Górnictwa Skalnego. To tu m.in. certyfikowane są kruszywa używane do budowy dróg.
Wokół górnictwa skalnego, surowców, kruszyw rozwinął się ogromny przemysł. To jest potężna część gospodarki naszego kraju. W związku z tym zorganizowanie czy organizowanie od lat tego typu targów w Kielcach, tego typu targi cieszą się ogromnym powodzeniem. Także i wśród wystawców, ale również wśród zwiedzających.
W tym roku Instytut po raz pierwszy zorganizuje w czasie targów salon kruszyw, a także przygotuje sesje naukowe dotyczące nowych rozwiązań prawnych, które wprowadza Unia Europejska. Ale to nie wszystko. Na tegorocznych targach Autostrada Polska zapowiedziało się już blisko 800 wystawców reprezentujących firmy z całego świata, związane z budownictwem drogowym, które przywiozą do Kielc kilkaset ton sprzętu. Zakres branżowy targów jest bardzo szeroki. Wystawcy zaprezentują sprzęt i materiały do budowy dróg, mostów, wiaduktów, tuneli, stacji benzynowych, oznakowanie, rozwiązania dla infrastruktury transportu drogowego, kolejowego, lotniczego, wodnego.
Wystawiane są tam najnowsze technologie, urządzenia, materiały, czyli wszystko to, co niezbędne do budowy i utrzymania dróg. Targom towarzyszą konferencje naukowe, sympozja, więc drogowcy mogą się tam wymieniać doświadczeniami. Stąd też oczywiście od wielu lat także obecność Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, która jest największym w kraju zamawiającym.
Warto dodać, że targi są największą imprezą tego typu w naszej części Europy i drugą tego typu na naszym kontynencie. Do tematu wrócimy. Dzisiaj zapraszamy na weekend do Barcelony. Wielu Polaków przylatuje do stolicy Katalonii i tam na miejscu wynajmuje auto w jednym